My Cię prosimy, pobłogosław ten sprzęt służący do gaszenia pożarów, do ratowania ludzi, aby skutecznie powstrzymywały niszczące działania ognia i innych nieszczęść. Otaczaj opieką wszystkich strażaków, którzy będą się posługiwali tym sprzętem, niosąc ratunek bliźnim, i zachowaj ich w zdrowiu. Wybaw nas od głodu, ognia i wojny i spraw, abyśmy zawsze byli gotowi nieść chętną pomoc bliźnim przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wasze, wasze wspólne dzieło, szanowni panowie. Tak jak było powiedziane, z racji tego, że pan pierwszy raz odwiedził, odwiedził naszą straż pożarną, zgodnie z tradycją wręczam kawałek bochni w postaci tego kamienia solnego wydobytego z dwustu metrów spod ziemi. Wszystkiego najlepszego. A to, jakby pan, tak jakby pan zechciał panu wojewodzie podarować, to jest, to jest symbol tej, tej wody, która była w dwa tysiące dziesiątym roku, ale taką żeby tylko taka była.
Takie kruche to jeszcze wydobywają. Soli już nie, ale <laughs> suweniry tak.
Tu jest herb Państwowej Straży Pożarnej i powiatu bocheńskiego z tej strony. Gdzieś tam jako, jako medal. Wszystkiego najlepszego.
O wręczenie dyplomu proszę zastępcę Małopolskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera Piotra Konara.
Obecnie nastąpi wręczenie nominacji na wyższe stopnie służbowe. Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Bochni, brygadier Krzysztof Kokoszka, wyróżnił ryngrafem okolicznościowym pana Stefana Kolawińskiego, burmistrza miasta Bochnia, pana Kazimierza Ścisło, przewodniczącego Rady Miasta Bochnia, za aktywną działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej oraz poprawę bezpieczeństwa mieszkańców powiatu bocheńskiego. Wyróżnionych proszę o wystąpienie.
Akt nadania poziomu Serdecznie podziękowania. To jest ten ryngraf, żeby przypominał, że coś takiego jak Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej jest, a to jest nasz oficjalny znak, który nosimy tutaj na, na kieszeni przy mundurem e, służbowym. Dziękuję bardzo. Serdecznie dziękuję. Życzę sukcesów zawodowych i osobistych, dużo zdrowia. Uprzejmej współpracy.
Proszę o zabranie głosu zaproszonych gości.
Chcę wam właśnie życzyć, aby w roku bieżącym, po pierwsze, jak najmniej okazji było do tego, abyście musieli nieść pomoc w wyniku powodzi i różnych zdarzeń losowych, ale jeśli tak się zdarzy, to chcę wam życzyć, aby zawsze powroty były w takiej samej liczbie jak wyjazdy, aby przy okazji ratowania dobytku i mienia sami wracaliście bez uszczerbku. Za to w imieniu rządzących, myślę, i parlamentarzystów chcę wam serdecznie podziękować. Dziękuję.
Małopolskiego Komendanta Wojewódzkiego, swoim własnym. Chciałem serdecznie Wam podziękować za kolejny rok służby, kolejny rok wytężonej pracy, przygotowania do wszystkich działań ratowniczych, które na terenie powiatu bocheńskiego w minionym okresie nastąpiły. Dziękuję Wam szczególnie za te działania, które, które były prowadzone w dwa tysiące dziesiątym roku podczas powodzi. Za Waszą gotowość, za Wasze zaangażowanie, za to, że wszystkie gminy, cały powiat bocheński mógł na Was liczyć. Na Was też można było liczyć podczas szeregu działań na terenie województwa. A chcę też powiedzieć tutaj w gronie panów wójtów, burmistrzów, wszystkich samorządowców, że województwo nasze też podczas powodzi było reprezentowane na szczeblu krajowym.
Szanowni strażacy, jest to nasze święto. To święto pokazuje również jedną rzecz, że Straż Pożarna w Polsce jest jedna. Nie ma państwowej, nie ma ochotniczej Straży Pożarnej. Szczególnie tutaj na ziemi bocheńskiej ostatnia powódź pokazała, że ani jedna formacja, ani druga samodzielnie nie mogą funkcjonować. Muszą razem wspólnie działać, aby osiągać efekty. I za tą życzliwość Wam, panowie oficerowie, strażacy bocheńscy Państwowej Straży Pożarnej, życzliwość i współpracę z ochotniczymi strażami pożarnymi w imieniu Zarządu Wojewódzkiego serdecznie dziękuję, życząc równocześnie wiele satysfakcji i uznania za służbę, za pracę dla społeczeństwa ziemi bocheńskiej. Dziękuję bardzo.
W tegorocznym budżecie powiatu bocheńskiego na wyposażenie P S P w Bochni jest zabezpieczona kwota stu tysięcy złotych. W ramach skromnych możliwości budżetu powiatu również w tegorocznym budżecie jest analogiczna kwota na doposażenie jednostek O S P. To kolejny rok z rzędu, kiedy budujemy narzędzia pracy dla Was, dla Waszych umiejętności i Waszego poświęcenia.
Przyjmijcie z okazji waszego święta, z okazji naszego święta serdeczne życzenia zdrowia, radości i powodzenia również w życiu osobistym dla was i dla waszych najbliższych. A w tym momencie na ręce komendanta, pana Krzysztofa Kokoszki, chciałbym, ja z kolei, może skromniejszy, ale adres gratulacyjny wraz z podziękowaniami, życzeniami z okazji imienin patrona złożyć. Panie komendancie.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Strażaka składam serdeczne podziękowania Panu oraz wszystkim współpracownikom. Podziwiam i doceniam Waszą odwagę, zaangażowanie, poświęcenie oraz determinację, z jaką wykonujecie swoją trudną i odpowiedzialną pracę. Ratowanie bowiem mienia i życia ludzkiego jest niezwykłym wyzwaniem niosącym wiele zagrożeń i niebezpieczeństw. Niech ochrania Was przed nimi patron strażaków, święty Florian, aby ów trud według strażackiej dewizy przeznaczony był Bogu na chwałę, a ludziom na pożytek. W tak ważnym dniu życzę całej rodzinie strażackiej wielu codziennych radości, zdrowia oraz wszelkiego dobra.
Niech wasza służba będzie przykładem dla tych, którzy tak jak wy pragną pomagać drugiemu człowiekowi oraz służyć swojej ojczyźnie. Pragnę podziękować również waszym najbliższym. Życzę, by ich wsparcie i wyrozumiałość pomogły wam w sumiennym spełnianiu służbowych zadań. Pozwolę sobie ten list gratulacyjny i statuetkę świętego Floriana przekazać komendantowi powiatowemu Straży Pożarnej Krzysztofowi Kokoszce. Do życzeń dołączają się również wójtowie, wójt gminy Łapanów Jan Kulik i wójt gminy Żegocina Jerzy Błoniarz. Dziękuję bardzo. Panie komendancie.
Swoim oraz wszystkich policjantów Bocheńskiej Komendy Powiatowej Policji w Bochni chciałem Wam złożyć w dniu Waszego święta życzenia wszystkiego najlepszego, głównie zdrowia, wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i osobistym. Gratuluję wszystkim wyróżnionym odznaczeniami, awansami oraz innymi wyróżnieniami. Wszystkiego najlepszego. Natomiast na ręce pana komendanta chciałem złożyć okolicznościowy adres. Dziękuję.
Jestem jeszcze jedną informację. Chciałbym serdecznie Państwa poinformować, że jest z nami dzisiaj na uroczystości poczet sztandarowy z Zespołu Szkół imienia Jana Pawła drugiego z Łapanowa. Jest to klasa policyjno-strażacka, która tam funkcjonuje już od dwóch lat, a założycielem jak gdyby i twórcą tej, tej, tej klasy jest pan radny powiatowy Robert Roy. Chciałbym również, szanowni Państwo, okolicznościowym ryngrafem Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej wyróżnić trzech panów komendantów. Pana komendanta starszego brygadiera Piotra Konara, jak również byłych komendantów powiatowych Państwowej Straży Pożarnej w Bochni, pana Romana Paleja i pana pułkownika Władysława Baniaka. Bardzo proszę panów o wystąpienie i przyjęcie tego skromnego wyróżnienia. Wizyt tutaj u nas w komendzie za, za, za fajną współpracę. Ten okolicznościowy ryngraf, żeby przypominał o, o Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Serdecznie dziękuję za współpracę, serdecznie dziękuję za pomoc. Panie komendancie, serdecznie podziękowania za współpracę, za przekazaną wiedzę i doświadczenie nam, strażakom bocheńskim. Serdecznie dziękuję w imieniu swoim własnym, jak i wszystkich strażaków Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, a to na pamiątkę tej naszej komendy i dzisiejszej uroczystości. Jest to oficjalny znak Państwowej Straży Pożarnej noszony na e, klapie munduru służbowego strażaków Państwowej Straży Pożarnej, e, Pożarnej w dniu dzisiejszym. Serdecznie gratuluję, dziękuję bardzo za współpracę i zapraszam do współpracy z Komendą Powiatową. Panie komendancie, na pamiątkę pańskiej długoletniej służby w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej za piękną współpracę w imieniu swoim własnym, jak i wszystkich strażaków Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Serdeczne podziękowania, gratulacje i podziękowania za piękną współpracę z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej.
Wszystkiego najlepszego Dla wszystkich strażaków.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Wszystkiego najlepszego.
Panie brygadierze, dowódca uroczystości aspirant Górka melduje pododdziały po uroczystym apelu z okazji Dnia Strażaka. Pododdziały baczność, pododdziały spocznij.
W imieniu kierownictwa komendy uczestników uroczystości zapraszam na tradycyjny strażacki poczęstunek na pierwszym piętrze naszej komendy.